Dobra, witam wszystkich w kolejnym odcineczku, na który mogę was zaprosić dzięki przyjemności mojego przyjaciela Alfreda, który zabiera mnie na bezdroża na swoim grzbiecie. Bo Polaris jak zwykle stoi w serwisie. <laughs>
Witamy po raz kolejny kanał naszej ekipy.
Wyminęła mnie podróbka Alfreda tej. Jakaś...
Ale muszę, muszę wam powiedzieć, że to jest najwyższe jakieś podziękowania zrobić rolnikom, ponieważ dzięki nim zaczynamy rozpoznawać z powrotem tereny, kurwa, po których jeździmy.
Ta. Tej, ale nie mogę się nadziwić, jak ci Japończycy próbują podrobić Alfreda, nie? Widziałeś tą Yamahę, co mnie minęła? Kurwa.
Ten to nie przejebie.
Najlepszy był problem.
Kurwa.
Jedziemy, jedziemy równolegle.
Dalej uciekamy Rafałowi, uciekamy Rafałowi. <laughs>
O.
Muszę dojechać do was.
Dobrze, że kojarzyłem, dobrze kojarzyłem, że to jest to miejsce. Ale kurwa, widzisz, tyle samochodów najebali tam, że kurwa...
Rafał, nadążasz?
Już jestem.
No i tu jest ten korzeń, co go ostatnio Rafał, kurwa, niszczył kładę.
Teraz, teraz za późno, już zdążyłem się wyjebać.
Tak, jest gleba?
Ty kurwa.
Aj, kurwa.
Kurwa, szkoda, że nie mam kamery.
Oni, kurwa, oni się tam dobrze bawią, fajną, fajną oglądalność Rafał ma, a ja se kurwa stoję, patrzę na jakiegoś Forda Focusa.
Wszystko działa.
Takiego pikołka.
E, Adam, Adam, a wyjebiesz się dla mnie jeszcze raz?
O kurwa, tu wody prawie nie ma wcale tej. Ale ja... Ale jazda tej. No niemożliwe po prostu.
<laughs> W życiu bym nie pomyślał, że Alfredem dam radę przejechać.
Ładnie wyparowało, no.
Nie? Normalnie tej nie wierzę w to. Nie.
Tu więcej wody było w tej kałuży niż tam.
Nie no.
Taki noju.
I...
Tak
O kurwa! Dobra, nie? No, ja ci powiem, że już się w końcu rozbudziłem, ale kurwa, zmarszczki na oczach mam. Dzisiaj grzecznie. Spania kurwa wieczorem bez żadnego kurwa szukania czegoś na AliExpressie.
Gąbki muszę mi zamówić.
Tak.
Ale nie, nie dzisiaj. Przy okazji. Jak będziesz tak... Alfred, jak tam?
Alfred jedzie.
Jesteś
<laughs>
I jedzie jak szalony.
Chciałem się trochę unurać, myślałem, że więcej błota będzie.
No, szybko jest to dobrze, nie?
A jak wracam czysty do chaty, to jestem nieszczęśliwy.
No to masz okazję, patrz.
To patrz. <laughs> Ja przejadę tędy jak co.
To jest to miejsce, Rafał.
Tak, tak, tak.
Alfred przejeżdża wszystko. <laughs>
O! <laughs> Patrz to, kurwa! Rafał, my to wszystko, kurwa, oczyściliśmy. Normalnie zrobiliśmy tu przejazd, nie?
Znowu narzucali?
Patrz to, kurwa, zarzucali pedały jebane, kurwa, nie?
To co, robimy przejazd. Czy jest ob objechać to jesteśmy w stanie?
E, tak, objedziemy, nie? No nie chcę, nie chcę mi się męczyć dzisiaj, powiem wam szczerze, nie?
Chcę zobaczyć.
Ostatnio żeśmy tutaj wszystko, tu było nawet narzucane i żeśmy całe wszystko odwalili i znowu nam zatarasowali. Ciało ty, ja pierdolę, co za ludzie pojebani.
No.
A się kurwa zmotywowali.
To tym bardziej trzeba przejechać, żeby ich praca poszła na marne. Obrócić i ją, wiesz.
Ej, Mariusz, dawaj linkę, to przeciągniemy tam,
No.
No.
a to przeciągniemy tu. I zrobimy im kurwa na złość. <laughs>
<laughs> Oni muszą, pamiętajcie, oni muszą ręcznie to nosić. To jest tysiąc pięćset kilo ciągnie, nie? Czy dwa?
Dwa i pół nawet chyba.
Ale on ma swój ciężar, więc wiesz, to też jest inaczej, nie?
A powiedz mi, tak, tak się zabierzemy z tym? Zabierzemy się, nie?
No właśnie tak się zabieram.
Dobrze.
Tylko sobie jeszcze cztery zajebie.
Chuj, zabawa to zabawa. Więcej też coś.
<laughs> Mam nadzieję, jeszcze byśmy musieli to zostawić na e, nazwę kanału na drzewie, żeby sobie mogli obejrzeć, w jaki sposób to zdemontowaliśmy.
Ściągaj.
<laughs> Nie? To byłoby dobre.
Masz?
No.
Napnij linę.
No dobra. Chociaż jeszcze możesz przesunąć w sumie, nie?
Jeszcze, jeszcze. Zróbmy im trochę więcej roboty.
Jak oni to przynieśli? Czyli to chłopa było potrzebne w tej.
No i tam paru było, nie? Dobra.
Na dobrą sprawę wystarczy jeszcze z pięćdziesiąt centymetrów już jest przejazd, nie?
A, już jest dobrze, dobra jest, spoko.
Tylko że zawsze wtedy oni będą mieli łatwiej je położyć z
Żebyś mógł.
No właśnie dlatego sobie to ciągnę dalej.
powrotem.
O, teraz już czuję opór.
Weź, bo...
<laughs>
Aleśmy im kurwa całe plany popsuli, oni to kurwa trzy dni pracowali.
Rafał, te drzewa to byśmy powinni kurwa im na tą kurwa ich polanę zawieźć.
Ej, dokładnie. O.
Czekajcie, młody zgasł mu motor i nie może odpalić.
Dobra.
Jest okazja się wylać.
Ma dosyć chyba życia.
Bo jak kurwa motory nie mają chłodnicy, to jest jak jest teraz, nie? Jak one zapierdalają cały czas są w rytmie, to je chłodzi powiew powietrza.
Ale on ma chłodnicę.
On ma chłodnicę?
No pewno, że tak.
Co ty gadasz?
No raczej.
No to kto się kurwa...
Co?
Alfred, ty się wzorowałeś na nim, czy on na tobie?
Poczekaj chwilę. No mój się nie grzeje, więc chyba oni coś chcieli przekombinowali w Yamaszce. Co, co, grzeje się i co?
No i ogólnie z obrotów nie spadło, jak jechałem.
No. To co robimy, panowie, słyszeliście?
Nie, nie słyszałem. Możemy go utopić we warcie na chwilę.
Mówi, że możemy go, mamy dwa wyjścia, albo go wpierdalamy do warty. <laughs> No, albo, albo po prostu ty go wieb. Nie? Więc... <laughs> Więc wybieraj, kto ma wrzucić po prostu. Ja żartuję. Mówię ci, wiesz, to le... w Alfredzie to lepiej rozwiązali, widzisz, nie ma takiego problemu. Proszę bardzo.
No tu jest, tu. Poczekaj jeszcze, jeszcze będzie potrzebne. No tu, tu, tu wchodzi pięćdziesiąt cztery litry.
To może w Alfredzie też dolejemy od razu.
Lej, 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 lej.
Tak, może w Alfredzie też dolejemy od razu. Czekaj, czekaj.
Dobra.
Tej! Chłodnicę gdzieś zgubiłem! Musimy się cofnąć! <laughs> O.
Ej, on nie miał nic wody kompletnie. Ale tak delikatnie go tak wiesz.
Tam gdzieś zapierdala woda.
No już wracam motorki.
Stary się ucieszy pewnie.
No, będzie zadowolony.
Będzie pan zadowolony.
Yy, w momencie, kiedy pompa zaczyna pracować, zaczyna lecieć więcej wody.
Czyli ją czeka w dużo. A masz też gdzieś chorego do oleju, żeby sprawdzić, czy woda do oleju jest ok?
Eee, tutaj remont nie jest drogi.
No, wcale nie jest powiedziane, że będzie tak tragicznie, ale ja bez rozkręcania się nie dowiesz.
Tu jest. Tu, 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 tu. To odkręć i sprawdź.
Dlatego jak ktoś chce motor offroadowy i nie chce się bawić w remonty, zapraszam. Piękna Alfredzica.
Ale to kurwa muszę schodzić kurwa to i owo.
Piękna Alfredzica. Jedyna woda na Alfredzicy, zobaczcie. Uff, ale jest teraz wilgotna, tak jak lubię Alfredzica. <laughs> I tak oto, moi drodzy, marna podróbka Alfreda.
Wraca do domu na lince. Marna podróbka Alfreda oczywiście nie dała rady e, pokonać całej trasy i wraca na holu. Tak więc, e,
Na holu do domu.
tak więc Alf, poczciwy Alfred znowu pokazał swoją wyższość w tym nierównym wyścigu zbrojeń koncernów motoryzacyjnych. <laughs> Nie chciałem, żeby się wywrócił. <laughs>
Co? Wbij sobie bieg, bo on jedzie na luzie, nie? Czuję się jak typowy operator.
Pociągnie ktoś? Pomóż pociągnąć. Dobra, możemy jechać. Już jestem usatysfakcjonowany. Tak. Nie? Panowie?
Czy ty zapierdalasz tędy?
Którędy? Co ty, nie? Nie jestem idiotą.
Uważaj, Mariusz.
<laughs> Okładem to bym środkiem jechał. <laughs> Dawaj, jedziemy!
No, ale jechać. Może się za chwilę wyjebie znowu.
Oby nie. Bo tego jego noga może drugi raz tego nie przeżyć.